Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Ojciec z Synem. Dzisiaj jedziemy rozwozić gnojówkę. No i co, no młody trochę popracuje, trochę ja. No i to jest to pole, co robiliśmy. A ty co, młody, tak się nie odzywasz?
O?
Co się tak nie odzywasz?
To nie okrzyczałeś.
No bo żeś. No, winę trzeba przyjąć.
Nie.
Robota musi być. Dobra, rób, żebyś nie był taki smutny.
Dobra.
No i młody gnój rozrzuca.
Trzeba oszczędnie, bo to mało gnoju mamy. To trzeba to...
No a jeszcze jak tam coś się udamy rady dobroć trochę, to pojedziemy jeszcze na jedno pole.
No dobra.
Dobra, ostatnie przejazdy i co z tego, że nie jest tak nawiezione, to się tam rozprowadzi.
To się rozprowadzi.
Dobra, daj mi teraz ciągnika. Jedziemy go napełnić. Napełnić, a potem jadymy na następne dwa pola, bo jeszcze dwa pola mamy.
Na drugie pole?
A mało gnojowicy mamy.
Dobra, pełno.
Pełno?
Pełno.
Dobra. To jadymy, bo ja ci jeszcze wszystkich pól nie pokazałem.
Tutaj na wprost mamy to nasze pole. A tutaj ja zrobię trochę, trochę ty to potem zrobisz. No i będzie, nie?
No.
To jest dość takie duże pole.
No to duże pole jest.
Tylko jak ja kupowałem, to oni coś tutaj na środku zrobili, jest jakaś kubka. Kubka piasku. Nie piasku, tylko no, kamieni.
A idę tam zobaczyć, co tam jest.
Co to leci?
Krowa leży. Nie wiem, jakieś dziadostwo leżało. Złoty naszyjnik jakiś. I złoty... Ojciec, złoto leżało, to sprzedałem i kasę mamy. Zostawię.
No i dobrze. Chyba naprawko trochę trzeba będzie ci dać, nie?
No. Ale po co nam? No. No to ten złoty naszyjniczek sprzedałem, bo to szkoda tego.
No to naprawko dla ciebie będzie, bo za ile jest teraz prawko?
Trzymać go.
4000?
Trzy koła trzeba liczyć, no.
Trzy koła, no. U was to są dolary, to u nas w Polsce chyba podwójnie chodzą?
No to tak.
Chyba podwójnie. Dobra, ostatnie przejeździki i jedziemy na ostatnie pole, które są zrobisz.
Storcy tej gnojowicy.
Ostatni przejazd.
O!
Dobra.
Skończyło się.
No to nic, to jadymy. Jak w ogóle B. Jeszcze trochę tej gnojowicy. Tu jest, kurde, niefajny wyjazd na tą drogę, bo tutaj trzeba wyjść i się rozejrzeć. A tutaj są takie krzaczki.
Ja popatrzę do drugiej obory, ojciec. Jak to tam wygląda z tym gnojem.
Dobra, jadę. Nie, w drugiej to nic nie ma.
No nic, ale no.
Ja tam równo patrzyłem.
No, a tutaj mało jest.
A zobacz, czy w tej coś jest coś? Ale jest coś?
No jest, ale to nic tak naprawdę jest, ale powiedziałem, to nic.
Ile? 1000 litrów czy ile?
Nie, 500.
500.
500.
O, to.
No.
Napełnione jest przyczepa.
Napełnione.
Dobra. To daj mi, bo ty nie wiesz, że to pole jest w ogóle. Siadaj. Jodymy. No dzisiaj widzowie taki spokojny odcinek, no bo nawożenie gnojówką, no i tyle. Ale śmierdzi, nie?
No. Nie, już przyzwyczajony.
Zbyt jady. No, ale... No czuć ten zapach, no ale to tam... Ja ci nie pokazywałem, ale mamy to pole za garozowni. To malutkie takie.
Ale to malutkie.
Dobra, to zrób je szybko. Ja ci tylko tutaj zajadę, zrób je szybko i ten. Dobra, już zakręcę, już. To. No, 3 przejazdy zrobisz i będzie. Żeby czoło zeszło.
O, skończyło się.
O! No to dobra, no to co widzowie, no to do widzenia, narka.
No, nara.